Polanka 2001, a to kolejny odcinek Minecraft szla Henio Tesco. Nie denerwuj mnie. Ty sobie puść muzyczkę kurczaki, ziemniaki, jak chcesz. Albo regeneracja lub cięcie parodii, ale... Dobra, ja robię sobie domek. To jest już drugi z tej serii odcinek. Dlaczego ja tak dziwnie mówię? Ja nie wiem tego. I... Dobra. Oni nie chcieli, żebym sobie zrobiła domek z TNT. Wiem. Wiem, wiem. Więc postanowiłam sobie zrobić domek na drzewie na środku pustyni. Genialny pomysł. Jest tego teraz. O Boże, zapomniałam. Dirty. Nie denerwuj mnie nawet. Boże, on mi zabrania robić domek z TNT. 1, 2. 1, 2. Popsuj miasto, popsuj miasto. Nie zbanuję. Pamiętaj, że Mateusz... Nie usuniesz, Mateusz na kody hakerskie. Nie, no nie. On... Ja też tego nie boję. Sorry. Ach, może piaduszek? Ej, a z czego ty robisz domek na drzewie? Jak... La, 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 la. Robię sobie domek na drzewie, więc się nie czepiajcie. Czego? Jak grzyb psego ogona? Nie, nie pyskuj.
Co się znowu stało? Ile ja już nagrywam? Tak, na pewno ma coś... <laughs> Boże, teraz wszystko mylę już. Na pewno inteligentny kawał. Wiecie, jak ja sobie domek zbudowałam na kreatyw, to po prostu każdy się dziwił, że taki ładny i potem cała mapa była domkami na drzewie zasana. Kiedyś. A! Boże. Ej, kto jest prezydentem? Bo potrzebuję zgody na coś. O, no to mogę sobie... O, super, czyli nie potrzebuję zgody. O Boże, już mi się to nie podoba. Od dzisiaj będę na ciebie mówić... Czekaj, jak się tam ten gościu nazywał? Nie wiem, jak się tam ten gościu nazywał, ale ja na ciebie będę mówić JG. Wiesz, wiesz, kto się tak nazywał? Nie wiesz? Nie mów, że nie wiesz. To ja... O Boże, to ja więcej od ciebie czytam. Przecież to był ten szef Dabaduka w komiksie Kaczor Donald. Ale super się na waszym serwie gra. A! <laughs> Prawie spadło. Boże. Teraz przy... O Boże. Oto pokazuję wam kłótnie dzieci, którzy uwielbiają gościa. O Boże. Którzy obejrzeli dwa filmiki i szaleją za tym. O Boże.
Ja cię nie obrażam, ale... No. Ja cię nie obrażam. Nie denerwuj mnie. Nie pyskuj. Ach, jak to zrobisz, to nie wiem. To mogę cię w każdym swoim filmiku <laughs> obrażać, jak chcesz. Ja cię nie banuję. O Boże. O Boże. Ach. Nie mówcie, że to nie jest jakaś kłótnia dzieci. O, taki domek mi pasuje sobie. Potrzebuję jeszcze... Gdzie są drzwi? Gdzie są drzwi? O Boże. Nie, to... Boże, co ja wywaliłem. Tak, tak bym sobie zrobił. Boże. Ach, może z 3 godziny sama siedzieć. O Boże, jak mi się nie chce. Głupie drzwi. Ale... Czekaj. Jest! Ja ciągle tu jestem! O, Boże, ile ja nagrywam? <laughs> 8 minut, Boże. No, bez przerwy. Czekajcie, za chwilę wrócę.
A i... O Boże. Ej, wiecie, że jutro was około 5 osób zaprosi na Skype'a? Jutro kilka osób was na Skype'a pewnie zaprosi. No tak, bo zapomniałam, okej. Ale ja nie poddaję, po prostu zapomniałam wyłączyć. Czekaj, tylko to nagram. Podam. Ej, mogę do was po imieniu mówić? Jesteś Lincoln. Hej, Lincoln! A, na mój się gapi. Wiesz, że to jest nieskończony domek? A nie, z kim ty jesteś? Bo zapominam. A co? Ja bym ci dom podpaliła, jakbyś chciał wiedzieć. Tak! No to... Ja mam wielką moc.